Hejka, jestem. Podzielę się z Wami ostatnimi takimi moimi rozmowami, bo tak energia się poukładała, że poszło to w tą stronę. I bardzo było to dla mnie pomocne w odkryciach we mnie wewnętrznych, a dlatego się z Wami dzielę tym, bo, bo czuję, że to też będzie dla Was bardzo fajny moment do zastanowienia się nad sobą i nad swoimi decyzjami i nad swoim życiem. Do czego zmierzam? Ostatnio miałem taką rozmowę w odniesieniu co do mojego syna, nie będę Wam opowiadał wszystkiego, w odniesieniu co do mojego syna i otrzymałem takie pytanie, czy może raczej spostrzeżenie, czy ja postawiłem się na miejscu swojego syna i czy zwróciłem uwagę na to, jak może się poczuć mój syn w momencie, kiedy jego rówieśnicy trafią na mój kanał. Bo jak wiecie, w moim kanale mówię bardzo otwarcie, co niektórzy twierdzą, że nawet przeginam, natomiast tak, mówię tam bardzo otwarcie, bardzo odważnie i opowiadam bez żadnego upiększania, po prostu opowiadam prawdę, tak jak ona rzeczywiście i faktycznie wyglądała. Natomiast wracając do tego spostrzeżenia, czy ja zastanowiłem się i zadałem sobie pytanie, jak mój syn może się poczuć, czy nie jest to naruszenie jego świętości, jego wartości, bo co rówieśnicy, bo jaki feedback rówieśnicy mogą do niego puścić, czy też kuzyn, kuzynostwo i jak on może się w tym momencie czuć. Powiem Wam, że do tego stopnia wewnętrznie mnie to zrujnowało, że zacząłem bardzo, bardzo wątpić w to, co robię. Zacząłem bardzo wątpić w to, że mogę zniszczyć życie swojemu synowi, czy moim synom. Zacząłem bardzo wątpić w słuszność mojego przekazu. I to był dla mnie genialny moment. To był dla mnie genialny moment, to było genialne pytanie czy stwierdzenie, bo powiem Wam tak, przeszedłem to, też pomogła mi to Ewa przejść, przeszedłem to w sobie i odkryłem, że tak naprawdę trzeba sobie zadać pytanie, kiedy jest ten odpowiedni moment. Czy my dostaniemy sygnał od kogoś, nie wiem, od Boga, od energii, od kogokolwiek, czy ktoś jest w stanie nam napisać na papierze, że tak, to jest ten moment. Czy ktoś jest w stanie nam potwierdzić, że to, co robimy, to jest dobre i czy to, co robimy, nie będzie miało wpływu na kogoś innego, bo żyjemy wszyscy w energii, jesteśmy wszyscy ze sobą połączeni I faktycznie zadajmy sobie pytanie, kiedy jest ten moment, kiedy jest ten dobry moment, żeby coś rozpocząć. I tutaj nawet mówię do Was, kiedy jest ten dobry moment, kiedy powiedzieć do siebie prawdę, jestem gejem, jestem lesbijką, jestem transseksualistą, jestem kimkolwiek. Kiedy jest ten dobry moment? I teraz, co to jest ten dobry moment? Faktycznie trzeba spojrzeć, które granice przekraczamy, a których granic nie przekraczamy. Trzeba na to spojrzeć. Tylko teraz tak, patrząc cały czas dookoła, to cały czas łączymy się z czyjąś energią. Cały czas podejmujemy decyzję na podstawie tego, co ktoś powie, co ktoś pomyśli, a wtedy co z nami? Do jakiego stopnia mamy się poświęcać i jak długo mamy się poświęcać i dla kogo mamy się poświęcać, żeby nie żyć swoim życiem. Czy jest ryzyko, że jak coś zaczniemy, że będą zmiany? Jak coś zaczynamy i idzie działanie, to pamiętajcie, że za działaniem zawsze idzie działanie, bo za nierobieniem idzie działanie, za robieniem idzie działanie. Są skutki uboczne, są skutki dodatne, ale potem z perspektywy czasu, patrząc na to, czy są to skutki uboczne, czy skutki dodatnie, to czas to zweryfikuje i na ten moment trudno jest nam to określić. I faktycznie to moje przerażenie, które we mnie się pojawiło, to, to doprowadziło do potężnego chaosu u mnie, ale zacząłem się uspokajać i zacząłem sobie zadawać pytanie, czy to jest ten odpowiedni moment. I teraz pójdźmy trochę dalej, bo zobaczcie, zanim powiedziałem prawdę Justynie, to z swoimi dziećmi, swoją żoną i z wszystkimi dookoła, czyli energia wychodziła ze mnie, moje kłamstwo wychodziło ze mnie i teraz, czy wtedy, że powiedziałem do prawdy, czy to był dobry moment, że powiedziałem prawdę? Czy w przełożeniu to było dobre dla mnie, czy złe? Bo przecież szczęśliwie mogłem, szczęśliwie tutaj, e, trochę wrzucam sarkazmu, szczęśliwie mogłem dalej kłamać, szczęśliwie mogłem dalej udawać zadowolonego tatę, natomiast to, co się działo we mnie wewnątrz i to, co czuły ode mnie moje dzieci i wszyscy dookoła, to było kłamstwo. Natomiast podjąłem tą decyzję, czy zrujnowało to moje życie? Tak, totalnie zrujnowało to moje stare życie. Totalnie zrujnowało to wszystkie stare schematy. Tam było potężne trzęsienie, trzęsienie ziemi, tam był wybuch bomby atomowej i nagle to, co wszystko wiedziałem do tej pory, przestało istnieć. I moje życie zaczęło się totalnie zmieniać. I teraz na wtedy, czy ja skrzywdziłem swoje dzieci, czy poprzez prawdę dałem im świadectwo prawdy? Czy na wtedy było to trudne dla nich, czy było to trudne dla społeczeństwa?
Dla mojego otoczenia podejrzewam, że było to bardzo trudne. Czy dla mnie było to trudne? Zrujnowanie swojego świata, w którym do tej pory żyłem, było bardzo trudne. Musiałem się zmierzyć sam ze sobą i z wszystkimi dookoła. Bo nie dość, że się mierzyłem ze sobą, to to, że ciągnąłem cały czas spostrzeganie, co ludzie, co ludzie, co ludzie, to tym bardziej mnie wykańczało, bo na samym początku bardziej zająłem się tym, co ludzie i co całe otoczenie i społeczeństwo dookoła powie, a nie zajmowałem się sobą. Natomiast porządkując na zewnątrz, byłem coraz bliżej siebie i znowu, e, czy to był dobry moment, czy to był zły moment, teraz już wiem, że to był najlepszy moment, na który na wtedy byłem gotowy. I teraz patrząc już z perspektywy czasu podjęcia tamtej decyzji, to był jedyny właściwy i dla mnie, dla mnie osobiście najbardziej słuszny pomysł. Nie, przepraszam. Na wtedy to był dla mnie, dla, na wtedy była to dla mnie jedyna właściwa, słuszna decyzja. Patrząc teraz z perspektywy czasu, patrząc na moje dzieci, patrząc jak się zmienili w szkole, patrząc na to, że schodzi z nich agresja, tak jak wtedy nie radzili sobie w szkole, teraz są jednymi z lepszych y, uczni w szkole. Patrząc na to, jakie ja mam z nimi relacje, jakie mam relacje z Justyną, no to słuchajcie, zrujnowałem pewną część i zobaczcie, co się stało. Na zrujnowanym buduję coś nowego na fundamentach prawdy, na fundamentach może i trudnych, ale trudnych, jak spojrzymy na to od prawdziwej strony, to to nie jest trudne, ale najtrudniej jest nam przejść przez samych siebie, przez swoje spostrzeżenia. I teraz wracając do moich nagrań, czy jest to dobre, że mówię prawdę? Czy jest to dobre, że nie tuszuję, że nie pudruję tego, co mówię? E, czy jest to dobre dla moich dzieci? Czy jeszcze wiem, wiecie co, tak wam powiem, że z mojego poczucia, z mojego, mówię o swoim poczuciu, tak, jest to dobre. Objaśnię wam trochę, dlaczego z mojego poczucia jest to dobre, bo ja przestaję patrzeć na życie w obłudzie. Bo dlaczego? Cofam się w przeszłości. Jak ja zacząłem rozpoznawać świat seksu, jak zacząłem rozpoznawać świat pornografii, jak zacząłem rozpoznawać cały ten świat, to zostałem w tym sam. Nikt mi o tym nie mówił i nagle to moje takie potężne przejście, wskoczenie w tamten świat, co spowodowało? Spowodowało, że byłem w chaosie, bo, bo pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem film pornograficzny, było to u cioci i wujka, jak przebudziłem się, oni akurat oglądali, to wiecie co, dla mnie to był potężny szok, dla mnie to była trauma, bo ja nie potrafiłem sobie w ogóle wyobrazić w głowie, ja nie wiedziałem, co się zadziało, ja nie wiedziałem, dlaczego ta pani trzyma pitola pana w buzi. Ja po prostu, dla mnie to był taki odpał.
I, i musiałem sobie sam z tym poradzić. I teraz idąc dalej moim tropem, to co opowiadam, może nie zarzuty, nie chciałbym tak tego nazwać, ale to spostrzeżenie, to spójrzmy na to tak. Znowu, zamiast oceniać kogoś, zamiast oceniać sytuację, to przejdźmy w taką stronę, że spójrzmy na siebie i zróbmy my jako rodzice, jako opiekunowie najlepsze dla swoich dzieci. Czyli zadbajmy o swoje, o swoje dzieci, wyjdźmy z tematu tabu i odpowiednio zacznijmy dzieci wprowadzać. Nawet to, że zwracajmy uwagę na to, co dzieci oglądają na YouTubie. To też jest ważne. Czy jest możliwość, że trafią na to? Jak najbardziej jest na to możliwość. Nie umiem Wam odpowiedzieć na ten moment, czy będzie to, jaki to wpływ będzie miało na moje dzieci. Aczkolwiek po tamtej rozmowie ja zadałem swojemu synowi pytanie wprost i on mi odpowiedział: tato, wiesz co, zanim zacząłeś to nagrywać, to tak, ja się tego bałem. Bałem się, jak na to zaczną reagować inni, ale mówi, wiesz co, mówi, okazuje się, że nie ma reakcji. Moi znajomi wiedzą, co nagrywasz, ale jeszcze nikt ze mną nie rozmawiał na ten temat i nikt mnie nie wyśmiał i nikt nic złego mi nie powiedział. I jeszcze powiedział, ale wiesz co, najważniejsze, że jesteśmy szczęśliwi. I zobaczcie, znowu idąc dalej. E, no trudno mi określić, co nie? Co jest dobre, co jest złe, czy jest ten moment. I teraz e, jak zaczniemy odkładać swoje życie, bo mama, jak zaczniemy odkładać swoje życie na półkę, bo tata, bo ciocia, bo babcia, bo dzieci, bo ktoś, to kiedy zaczniemy żyć tym swoim życiem? Kiedy przestaniemy zakładać te maski i kiedy weźmiemy odpowiedzialność za swoje życie, my za swoje? A jak nauczymy, bo do czego teraz zmierzam? Zobaczcie, jak nauczymy się, ja się też tego cały czas uczę, jak my nauczymy się brać odpowiedzialność za swoje życie, za swoje decyzje, to jak myślicie, co uczymy dzieci na zewnątrz? Jeśli my zaczniemy brać odpowiedzialność za swoje życie, to uczymy dzieci prawdziwej odpowiedzialności brania za swoje życie, bo e, powiem wam, na co ja nie miałem odwagi. Do momentu, kiedy moja babcia jeszcze żyła, kiedy była świadoma, ja nie znalazłem takiej odwagi w sobie, żeby jej powiedzieć, że jestem gejem, pomimo tego, że bardzo chciałem. I dopiero w momencie, kiedy babcia umarła, to zdałem sobie z tego sprawę, jak, e, jak mało war-, może nie mało wartościowe. Zada- zacząłem sobie zadawać pytania, a czego ja się bałem? No bo i teraz mi przyszło, no teraz bym babci powiedział, teraz babci nie ma i kochajmy ludzi w momencie, kiedy oni żyją i budujmy prawdziwe relacje z ludźmi, kiedy są na tym świecie.
Nie jest to łatwe, tak, wiem, że nie jest to łatwe, ale można się pokusić o zadanie pytania, co jest lepsze, czy prawdziwa relacja oparta na prawdzie, czy relacja oparta na ukrywaniu pewnych faktów. Bo teraz, jakby się babcia na mnie obraziła, jakby babcia mnie wykleła z naszego klanu rodzinnego, to dalej można sobie zadać pytanie, na czym polegała nasza relacja? Czy relacja wtedy polega na tym, że ktoś ma założenia na nas, jacy my powinniśmy być? Czy powinno być tak, że każdy z nas powinien mieć wolność w sobie i powinien mieć wolność wyboru? Bo to, co też mi kiedyś Ewa powiedziała i to coraz bardziej do mnie trafia, bo kiedyś tego nie potrafiłem zrozumieć, nie potrafiłem kiedyś tego poczuć, natomiast tylko wolny człowiek potrafi kochać. A co to jest wolność? Wolność to jest właśnie to, co ja odkrywam. Wolność to jest właśnie to, co, to czym dzielę się z wami, te lęki, z których wychodzę, to to jest właśnie wolność. Jeśli gdzieś, nie wiem, czy teraz, bo wiem, że teraz chłopcy tego nie słuchają, natomiast Julku, Józiu, nie wiem za ile lat traficie na to nagranie, czy traficie na to nagranie. Natomiast znowu z tego, z tego momentu, z tego miejsca, jak tu siedzę, to jedyne co czuję, jedyne co wiem, że kocham was bardzo, jesteście moim całym światem i nie wiem, co dalej będzie się działo. Nie wiem, czy ktoś wam nie zrobi przykrości z tytułu moich nagrań. Nie wiem, czy ktoś wam nie zrobi przykrości, że zacznie obśmiewać mnie prosto do was. Nie wiem, nie umiem wam na to odpowiedzieć. Jest taka możliwość, że to się wydarzy. Natomiast jak coś takiego się wydarzy, wiem, że możemy razem to przejść i możemy zobaczyć prawdę w tym przekazie, jak dobrze spojrzymy na sytuację, bo jak patrzymy na sytuację z prawdziwej strony, a nie z ego strony, nie z lęku strony, to ja już wiem, że takie sytuacje przynoszą dobro, bo dobro można znaleźć w prawdzie. I sami przyznacie mi rację, ja sobie przyznaję tą rację, że najtrudniej jest nam usłyszeć prawdę, a zawsze mówimy, że chcemy słyszeć prawdę, a niejednokrotnie najtrudniej jest nam zaakceptować prawdę. Ja opowiadam prawdę o sobie i jedyne co wiem, to kocham Was bardzo mocno. Jak kiedyś traficie, a ja jeszcze <laughs> będę żył, to może sobie porozmawiamy na temat tego odcinka. A teraz tu na samym końcu jeszcze Wam powiem, czy robię dobrze, czy źle. Powiem Wam, że mam taki feedback od osób, które kontaktują się ze mną, które zaczynają ze mną rozmawiać i dziękują mi za to, że jestem prawdziwy, że opowiadam jak jest.
I dziękują mi za to, że nie tuszuję i nie pudruję, bo dzięki temu oni zaczynają czuć wartość w sobie, że nie, roz-, nie zrobili nic złego, a nawet jak zrobili coś złego, to zaczynają czuć tą wartość, że zawsze można odwrócić swoje życie do góry nogami i że zawsze można wstać i pójść tą prawdziwą drogą, tą prawdziwą ścieżką i zawsze można zostać człowiekiem tym, którym się jest z poziomu serca. Dobra, to tu skończę. Aż jak mówiłem o chłopakach, to mi się lekko łza zakręciła. Dzięki Wam za to, że byliście znowu ze mną, a ja będę nagrywał dalej. Nie wiem, co się będzie działo, bo nie wiem, nie mam na to planu, nie mam na to scenariusza. I jeśli kogoś uraziłem, to przepraszam w tamtych opowieściach. Natomiast nawet to przepraszam, nie, cofam to przepraszam, bo nikogo nie urażam. Jak ktoś nie chce oglądać moich nagrań, niech nie ogląda. I tak dbajcie o swoje dzieci, bo jeśli twierdzicie, że to nie jest ten moment, żeby wasze dziecko trafiało na takie coś, to powprowadzajcie blokady na iPadach, w komputerach, w telefonach, żeby dzieci nie miały dostępu do programów powyżej lat osiemnastu. E, nie, poniżej lat osiemnastu. Okej, jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję. Chłopaki, ukochuję Was. Trzymajcie się. Hej!